Hej, witam. Kosiniak-Kamysz opracował sobie fajną kiełbasę wyborczą. Jak to on mówi, jak on to chce, żeby była zjednoczenie narodowe, żeby nam się żyło dobrze, dostatnio i w ogóle och i ach. Ty kmiocie, podwyższyłeś wiek emerytalny kobietom i mężczyznom, zrównałeś do sześćdziesięciu siedmiu lat. Ty kmiocie. Zejdź ze sceny politycznej. Kto kupi tą twoją głupią kiełbasę wyborczą? Ty kmiocie, ty. Kmiocie. Jesteś zwykłym kmiotem. Tygrysku, ty. Śmiechu warty, ty. Tygrysku, ty. Zejdź ze sceny politycznej i nie masz prawa nic mówić na ten rząd. A referendum, pytania referendalne są bardzo mądre i bardzo potrzebne. Co tak się boisz tych pytań, Kosiniak, tygrysku? Tygrysku, ty. Podwyższyłeś wiek. Byłeś pod nóżkiem Tuska. A teraz ty mówisz, że co, że wieś, że P S L, że ma tradycję? No będzie nam się żyło dostatnie. Wspólnota narodowa. sześćdziesiąt siedem lat, zapierdalaj. No, Kosiniak-Kamysz, zejdź ze sceny. Za robotę się jaką weź, a nie kurwa bąki zbijasz tylko. Pajacyku na gumce. Pozdrawiam, tygrysku.